Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec.
Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że otrzymamy moc Ducha Świętego i że gdy ją otrzymamy, to rzeczywiście będziemy mogli być Jego świadkami aż po krańce ziemi. Co to jest za ta moc Ducha Świętego, którą Jezus nam obiecuje, którą możesz dzisiaj dostać? Co to za moc jest? Można by się wiele spodziewać, nie? Nie wiem, poczynając od takich mocy fizycznych, to trzeba być kawał chłopa albo kobiety, żeby dojść na krańce ziemi. Ktoś by się mógł spodziewać mocy rozmaitych, nie wiem, duchowych. Na przykład przydałaby się zdolność do głoszenia słowa. Może ktoś inny chciałby i oczekiwałby rozmaitych takich darów duchowych, charyzmatów, umiejętności. Nie o tym Jezus mówi. Jezus mówi o takiej wyjątkowej mocy, jakiej udziela Duch Święty, i to jest moc umierania sobie. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno.
Jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Kiedyś takie tłumaczenie tego tekstu znalazłem. Jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko ziarnem pszenicy. Ziarnem pszenicy, nie? Czyli zostanie czymś, co ma w sobie ogromny potencjał, co ma w sobie wielką nadzieję, ale ani ten potencjał nie został wyzwolony, ani ta nadzieja nie została spełniona. Żeby z ziarna został uwolniony ten potencjał i żeby zaowocowało życiem niesłychanym, musi obumrzeć. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Wiadomo, że nie chodzi o nienawiść, chodzi o miłość tak naprawdę. W równoległym tekst, tekście u Mateusza w dziesiątym rozdziale jest: kto straci swoje życie przeze mnie, czy dla mnie. Nie chodzi o to, żeby siebie nienawidzieć, tylko chodzi o to, żeby kochać Jezusa do tego stopnia, do tej miary, że jestem gotów własne życie oddać. To dotyczy męczenników, to nam właśnie pokazują. Nie, męczennicy stają przed nami, zawsze pytają, ty kochasz kogoś jeszcze oprócz siebie <laughs> samego? Ty oprócz siebie samego kogoś kochasz? Na kimś ci zależy? Dla kogoś jesteś gotów oddać życie? Wojciecha się nie da zrozumieć, jeśli się nie, nie wejdzie w jego relację z Jezusem. Duchowo możemy się dzisiaj wybrać do Gniezna, żeby stanąć przed drzwiami gnieźnieńskimi. Te drzwi, kiedy rzeźbiono, przedstawiając kolejne sceny z życia Wojciecha, rzeźbiono je w oparciu o napisane wcześniej żywoty świętego Wojciecha. I te drzwi, i te żywoty mają tak naprawdę jeden klucz, taki, że życie Wojciecha jest doskonale podobne do życia Jezusa. Że ktoś, kto patrzył na życie Wojciecha, mógł powiedzieć, aha, Jezus był taki.
Nie mogę widzieć Jezusa, ale mogę widzieć Wojciecha. I wtedy mogę powiedzieć, aha, Jezus był taki jak Wojciech. Chcesz wiedzieć, kim był Jezus? Popatrz na Wojciecha. W dzisiejszej godzinie czytań jest ten opis męczeństwa. To samo, ta sama myśl, nie? Że odszedł od swoich towarzyszy o rzut kamieniem, jak Jezus w ogrodzie oliwnym. Nie? Na ciele ma tyle ran, ile Jezus. Umiera dokładnie w dniu, w którym umarł Jezus. Piątek, dwudziestego trzeciego kwietnia. Wszystko robią ludzie, którzy opisują życie Wojciecha, żeby pokazać, jak ono jest spójne, jak jest styczne z życiem Jezusa. I życie, i śmierć. Nie? To się bierze tylko... No skąd się bierze takie upodobnienie? Ono się może wziąć tylko z, z rzeczywistej komunii, z rzeczywistego bycia razem. Nie? Edyta Stein tak mówiła o tym, że człowiek upodabnia się do Boga przez to, że się nim nieustannie zajmuje i że wtedy przejmuje od Boga jego obyczaje. Nie? Tak jak dwoje ludzi, którzy mieszkają ze sobą ileś lat, nie? Zaczynają, nawet nie wiedząc o tym, upodabniać się do siebie. Ale to dlatego, że to życie wspólne, które, które dzielą, ich po prostu zmienia. Męczeństwa Wojciechowego nie da się zrozumieć bez jego miłości do Jezusa. Jest też w życiu Wojciecha wyraźna miłość do ludzi, nie? Taka miłość, która właśnie każe rezygnować z siebie. Wojciech stracił swoją stolicę biskupią w Pradze, bo stanął w obronie kobiety, którą oskarżono o cudzołóstwo. Przybiegła do katedry praskiej, prosząc o ratunek. Nie? Można sobie wyobrazić tę scenę. Nie? Tłum ludzi, którzy chcą zabić kobietę, bo tak im dyktuje ich prawo zwyczajowe. Nie? Zwyczajowe prawo każe ukarać cudzołożnicę śmiercią. Nie? Wojciech staje na progu tej katedry, mówi, nie ma takiej możliwości. Czyli zderzenie było takie, że musiał opuścić Pragę. Żałował?
Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je na życie wieczne. Przecież ta Ewangelia nas stawia wobec takich najważniejszych pytań w naszej wierze, w naszym życiu. Nie? Gdyby to nie był dialog przed bierzmowaniem, tylko przed chrztem i byłabyś dorosłą osobą, to byś dostała pytanie, czego chcesz od Kościoła. Powiedziałabyś wiary. Ja bym ci wtedy spytał, a co ci daje wiara? No a ty byś musiała odpowiedzieć, życie wieczne. Nic innego tu nie mamy do dania. Nie? Nic innego nie mamy. Życie wieczne. Jesteś zainteresowana? To nie ma innej drogi, jak umrzeć sobie. I, i jeszcze fajnie by było, żeby to przyjąć, że to jest dobra nowina. Że to jest dobra nowina, bo ona mówi o tym, że człowiek jest zdolny do miłości. To jest tak niesamowicie piękna, dobra nowina, że człowiek jest zdolny do miłości i że nic innego go nie czyni y, uczestnikiem życia wiecznego, tylko zdolność do miłości. To właśnie. Ludzie stają na głowie technologie, biologia, biotechnologie, jak przedłużyć sobie kawałek życia, nie? Ludzie mają jakiś, szukają jakichś takich perspektyw, nie? Co zrobić, żeby egzystować dłużej? To są szlachetne wysiłki, ale to, o czym my tu mówimy, to jest zupełnie inna kategoria. Chodzi o życie wieczne. Nie mamy do końca nawet pojęcia, o co w nim chodzi, jaka jest jego natura. Nie mamy wielkiego doświadczenia tego, czym jest życie wieczne. Jednocześnie tak naprawdę od niego zależy sens wszystkiego, co robimy tutaj na ziemi. Ono nadaje sens wszystkiemu. Więc Jezus nam dzisiaj ogłasza perspektywę niesłychaną. Możesz żyć wiecznie, życie wieczne jest dla ciebie. I mówi, i mówi, w jaki sposób się je osiąga. Przez zdolność do miłości takiej, która jest gotowa złożyć z siebie ofiarę. To jest moc Ducha Świętego, którą się dostaje. Tę zdolność daje Duch Święty człowiekowi. Tę zdolność do takiego kochania. Jak, Agata, masz ochotę, to cię wybierzmuję. Ale jak szukasz czegoś innego, to nie ma co tracić krzyżma na darmo, nie? Więc Duch Święty daje tę moc. To jest mocą miłości, a jest mocą umierania sobie. Z radością, z pewnością, z wychwalaniem Boga na ustach, tak jak Wojciech. To jest to. To jest dobra nowina?